Tego typu szkoła jest tylko jedna w Polsce. W Zrebicach koło Olsztyna w powiecie częstochowskim od niedawna działa Szkoła Domowego Masarstwa pod patronatem wędzarniczej braci. Co dwa tygodnie na trzydniowe turnusy zjeżdżają się amatorzy masarze z całej Polski. Przygotowywania domowych wyrobów chcą się nauczyć, bo jak mówią, mają dość wędlin naszpikowanych chemią.
Uczymy się tutaj domowej produkcji wędzarstwa domowego. Dzisiaj będzie robiona kiełbasa szynkowa, kiełbasa parzona biała. No i zobaczymy, co dalej.
Przydaje się to w domowej praktyce?
Myślę, że się przyda.
Dlaczego?
Bo dzisiaj tak dużo mamy tych różnych wędlin kupowanych, które nie są tak zupełnie zdrowe i myślę, że takim domowym sposobem wyrobione wędliny na pewno będą lepsze, smaczniejsze, zdrowsze.
Czym te wędliny różnią się od kupnych?
No wiemy, że nie mają chemii, że są robione z naturalnych składników i nie zawierają żadnych szkodliwych substancji.
Najtrudniej co zrobić?
Naj, najtrudniej myślę, że jest zrobić kiełbasę szynkową.
Założyciele szkoły cieszą się, że zainteresowanie domowym masarstwem jest coraz większe. Na zajęciach praktycznych można nauczyć się wszystkiego, od rozpoznawania dobrego mięsa po wyrób szynki. Tak więc idea szkoły o wyrobie wędlin zawierających sto procent mięsa się spełnia.
Jesteśmy stowarzyszeniem e, takich pasjonatów wędlin domowych. Od wielu lat już spotykamy się na różno, e, różnego rodzaju zjazdach ogólnopolskich, między innymi w Napoleonowie. I e, dużo osób, e, oprócz tego, że czyta stronę internetową e, i uczestniczy w forum, też chciałoby po prostu w praktyce te wszystkie zasady, te wszystkie uwagi, które są na, fora, na forum i na, na stronie internetowej, zobaczyć w praktyce. I z uwagi na to powstała Szkoła Domowego Masarstwa.
Tradycyjna wędlina w lodówce może leżeć nawet kilka tygodni. Nie oślizgnie ani obficie nie wypłynie woda, daje gwarancję technologii wykładowca Andrzej Piątek, który specjalnie dla widzów programu Miedza podpowie, jak szybko zrobić białą kiełbasę na wielkanocny stół.
Do białej kiełbasy potrzebujemy wieprzowinę. My zakupiliśmy wcześniej trochę boczku i trochę mięsa z łopatki. To zostało podzielone na takie małe kawałeczki, żeby łatwo było nam włożyć do tej maszyny. Takiej, podejrzewam, że w większości gospodarstw takie narzędzie, czyli maszynka do mięsa na pewno jest. Dodatkowo jeszcze kupiliśmy mięso wołowe, ścięgniste, które będzie nam stanowiło pomocny jako element do farszu.
Jaka proporcja mniej więcej jest?
Tutaj jest około pięć kilogramów i tego mięsa wieprzowego jest gdzieś powiedzmy cztery i pół kilograma, a tego mamy pół kilograma mięsa wołowego. I w tej chwili będziemy rozdrabniali na takim większym sitku, na największym, jaki jest w tej chwili możliwy przy, przy tej maszynce. Teraz mielimy nasze mięso na kiełbasę.
Jeszcze przy okazji powiem, ile dodać soli do tego mięsa. Dodaje się dwa procent soli do ilości zakupionego przez nas mięsa. Czyli jeśli kupiliśmy dziesięć kilogramów mięsa ogółem, musimy dodać dwadzieścia deko soli kuchennej.
Tłuszcz na mięsie też musi być.
Tak, dlatego to jest, może, może niektórzy powiedzą, że jest to mięso bardzo tłuste, jednak wykonanie kiełbasy z mięsa bardzo chudego skutkuje tym, że nasza kiełbasa może być po sparzeniu za sucha, albo jak to się mówi często w cudzysłowie gumowata. W tej chwili mamy już zmieloną wieprzowinę, a w tej, teraz następną czynnością będzie mielenie wieprz-, wołowiny ścięgnistej. Wołowinę ścięgnistą mielimy dwa razy, z tego dwa lub trzy nawet, po to, żeby łatwiej móc uzyskać z niej tak zwany klej w cudzysłowie. Tu jest przygotowana woda, która służy do tego, żeby dolać do tego mięsa wołowego, która ułatwia nam rozmieszanie. Oczywiście przygotowaliśmy wcześniej przyprawy. Typowe przyprawy do kiełbasy białej to jest pieprz czarny, majeranek i czosnek. Może tego nie będzie widać na ekranie, ale w tej chwili y, czuć, ja czuję pod ręką, że ta masa jest coraz bardziej kleista. Praktycznie możemy już zakończyć mieszanie samej, samego mięsa wołowego. I teraz muszę całość mieszać. I mieszamy do momentu, kiedy znów będzie ta masa będzie mocno klejąca. Przystępujemy do nadziewania białej kiełbaski. Możemy to jelito zawiązać w własny jakiś tam sposób. I teraz już, już nadziewamy konkretnie naszą białą kiełbasę do, do jelita. Kiełbasy nie gotujemy, to znaczy gotowanie to jest temperatura około stu stopni, natomiast to kiełbasę parzymy w, temperatur-, w wodzie o temperaturze osiemdziesięciu stopni. Od dwudziestu do pół godziny.
Pytania nie tylko dotyczące wyrobu białej kiełbasy, ale innych domowych wędliniarskich przysmaków można kierować do pana Andrzeja na stronie w w w kropka wędliny domowe kropka p l.